Przebudź się, przebudź Syjonie. Syjonie, odziej się w swoją siłę, przyoblecz się w swą chwałę. Jeruzalem, miasto święte, już więcej nie przejdzie przez ciebie nieobrzezany ani nieczysty. Strząśnij pył z siebie i powstań. Usiądź, Jeruzalem. Zrzuć pętlę ze swojej szyi, uprowadzona do niewoli córo Syjonu. To bowiem mówi Pan, za darmo zostaliście sprzedani i nie za srebro zostaniecie wykupieni. Tak mówi Pan. Mój lud odszedł ongiś dobrowolnie do Egiptu, aby tam się osiedlić, a do Asyryjczyków przemocą zostali uprowadzeni. A teraz dlaczego tutaj jesteście? To mówi Pan. Ponieważ mój lud został zabrany za darmo, wołajcie zaskoczeni i wznoście lamenty. To mówi Pan. Z waszego powodu, bez przerwy, moje imię jest wśród narodów znieważane. Dlatego mój lud będzie musiał owego dnia uznać moje imię, bo ja jestem tym, który oświadcza, jestem obecny. Jak wiosna na górach, jak nogi tego, kto przynosi dobrą wiadomość o pokoju, jak ktoś zapowiadający pomyślność, tak będzie przyjęta wiadomość o moim wybawieniu Ciebie. Bo powiem Syjonowi, Twoim królem będzie Bóg. Wołanie Twoich strażników wzmaga się, a w ich głosie brzmi równocześnie radość, bo będą mogli na własne oczy zobaczyć, jak Pan przytula Syjon swoją litością. Niech radość wypełni także pustki Jeruzalem, bo Pan okazał mu zmiłowanie i wyzwolił Jeruzalem. Pan odsłoni swoje święte ramię wobec wszystkich narodów. Wszystkie krańce ziemi doświadczą zbawienia pochodzącego od Boga. Usuńcie się, usuńcie, wyjdźcie stamtąd, ale niczego nieczystego nie dotykajcie. Odejdźcie z niego, usuńcie się wy, noszący sprzęt Pana. Będziecie mogli wychodzić bez gwałtu i odejść nie jakby w ucieczce. Jako pierwszy będzie przed wami szedł Pan. Bóg Izraela będzie zamykał wasz pochód.
Oto mój sługa uzna to, dlatego zostanie wywyższony i otoczony wielką chwałą. W jaki sposób wielu osłupiało na Twój widok, bo tak wielkiego oszpecenia doznał ze strony ludzi Twój wygląd, a także pogardy od ludzi Twoja chwała. Tak też zdumieją się z jego powodu liczne narody i królowie zamkną swoje usta. Ci bowiem, którym go nie zapowiadano, zobaczą go. Którzy o nim nie słyszeli, usłyszą. O Panie, kto dał wiarę naszej nowinie? Komu się objawiło ramię Pana? Wyrósł przy nim jako chłopiec, jak korzeń ze spragnionej wilgoci ziemi. Nie ma na nim urody ani chwały. Gdy go ujrzeliśmy, nie miał krasy ani piękna. Jego wygląd był szpetny, bardziej ohydny niż u kogokolwiek z ludzi. Był jak jakiś człowiek pod chłostą. Wydawało się, że dźwiga jakąś chorobę, bo twarz jego była wykrzywiona. Był wzgardzony. Nie liczono się z nim. On dźwiga nasze grzechy i za nas cierpi. A my uznaliśmy, że dręczy go utrudzenie, bóle chłosty lub jakaś nieszczęśliwa choroba. On przyjął na swym ciele rany z powodu naszych nieprawości i liczne sińce z powodu naszych grzechów. Jego dosięgła chłosta dla naszego pojednania. Obrażeniami Jego ciała my zostaliśmy uzdrowieni. Wszyscy zabłąkaliśmy się jak owce. Na manowce zeszedł każdy ze swojej drogi, a Pan jego wydał za nasze grzechy. On w czasie swoich tortur nie otworzył ust swoich. Dał się poprowadzić jak owca na zabicie. Jak baranek milczy przy strzygącym go, tak on nie otworzył ust swoich. Wyrok na nim został wykonany przez poniżenie. Kto potrafi opisać ród jego? Jego życie bowiem usunięto z ziemi.
Przez nieprawe czyny mojego ludu został na śmierć poprowadzony. Wydałbym ludzi zepsutych z powodu jego pogrzebania i bogatych z powodu jego śmierci. On bowiem nie popełnił żadnej nieprawości, ani fałsz nie znalazł się w jego ustach. Pan chciałby ocalić go przed razami. Jeśli wy bylibyście zdolni dać ofiarę za grzechy, wasza dusza mogłaby oglądać długowieczne potomstwo. I chciałby Pan uchronić przed udręką jego duszę, aby pokazać mu światło, ukształtować go do zrozumienia, aby usprawiedliwić jako sprawiedliwego, dobrze służącego wielu. On bowiem będzie dźwigał ich grzechy i z tej racji weźmie on w dziedzictwo wielu i on rozdzieli łupy możnych za to, że jego życie wydane zostało śmierci i że zgodził się być zaliczony do popełniających czyny sprzeczne z prawem. Poniósł on grzechy wielu i za ich grzechy został skazany. Wznieś okrzyki radości, niepłodna, która nigdy nie rodziłaś. Zakrzyknij w uniesieniu i wołaj ty, która nie doznawałaś bólów porodu, bo o wiele liczniejsze są dzieci osamotnionej niż mającej męża, bo tak powiedział Pan. Powiększ przestrzeń twojego namiotu i jego płótna. Przytwierdź go mocno, nie skąp siły. Wydłuż linki, umocnij kołki. Masz się rozrosnąć na prawo i na lewo. Twoje potomstwo stanie się dziedzicem narodów. Zasiedlisz opustoszałe miasta. Nie bój się teraz, choć wcześniej doznałaś wstydu. Odrzuć swe lęki, choć wcześniej z ciebie szydzono. Zapomnisz o dawniejszym swym wstydzie i nawet nie pomyślisz o obelgach, którymi obrzucane ongiś było twoje wdowieństwo. Bo władcą jest ten, który cię stworzył. Jego imię Pan zastępów. Tym, który cię wyzwolił, jest sam Bóg Izraela. Będzie on wzywany na całej ziemi. Czy nie jak opuszczoną i zatrwożoną kobietę przywołał cię Pan, albo czy nie jak pogardzaną od młodości żonę? Twój Bóg powiedział, na krótki czas odrzuciłem cię, ale z wielką czułością okażę ci miłosierdzie. Zmiarkowanym gniewem odwróciłem od ciebie swe oblicze, ale z nieustającą serdecznością zlituję się nad tobą, rzekł Pan, który cię wyzwolił.
Od potopu, który był za Noego, to jest mi właściwe, że jak jemu wtedy przysiągłem, iż nie okażę już ziemi tak wielkiego gniewu, tak i tobie, ani też nie posłużę się groźbą przeciw tobie. Bo góry mogą się przesunąć i twe pagórki zmienić swe miejsce, ale moje miłosierdzie dla ciebie nie osłabnie, ani przymierze pokoju zawarte z tobą nie zmieni się. Pan tak powiedział: jestem ci życzliwy. O upokorzona i odepchnięta, nie doznałaś dawniej żadnej pociechy. Teraz ja rubiny przygotowuję dla ciebie jako kamienie budowlane, a na twe fundamenty szafiry. Na zwieńczenie twych murów użyję jaspisu, a do budowy bram twoich bloków z kryształu, do twoich murów obronnych drogocennych kamieni. Z wszystkich twoich synów zrobię wiernych słuchaczy nauki Boga. Twoje dzieci żyć będą dzięki mnie we wielkim pokoju. Na sprawiedliwości będziesz się budować. Trzymaj się daleko od tego, co występne, a nie będziesz poddana lękom. Trwożliwe drżenie nie zbliży się do ciebie. Oto obcy osiedleńcy ze względu na mnie przybędą do ciebie i u ciebie będą szukać schronienia. Oto ja cię formuję, ale nie jak kowal, który rozżarzając miechem węgle tworzy narzędzie służące do pracy. Ja bowiem ukształtowałem ciebie nie dla oddania cię zniszczeniu, jak każdy psujący się sprzęt. Nie dam pomyślności temu, co będzie przeciw tobie. Każdą wypowiedź wymierzoną przeciw tobie wydam pod sąd. Będziesz miała przewagę nad nimi wszystkimi. Będą w nim tylko tobie ulegli. Trwać będzie dziedzictwo dla służących Panu, a wy będziecie wobec mnie sprawiedliwi, mówi Pan.